Hej, cześć, witajcie, to będzie kolejny odcinek na moim kanale, tylko że tym razem zagramy w Scrap Mechanika. To będzie kolejna seria na tym kanale oprócz Minecrafta. I w tej serii będziemy budować różne pojazdy. Teraz postaram się przynajmniej postaram zbudować dom na kółkach. A więc zaczynamy. Najpierw sobie zrobimy takie duże platformy. I gram bez modów, bo nam mody będą na innych odcinkach. To będzie na razie seria bez modów. Potem zrobię jeszcze pewnie serię testowania modów, coś takiego. Dobra, robimy sobie platformę. Tutaj obok jeszcze takie coś zrobimy. Taką, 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 taką i taką. Jeszcze przydałoby się na jedno tak. Był to taki kwadrat. Dobra. Tak. <clears throat> Tak. I cak. Albo nie, jeszcze tutaj sobie trochę dorobimy takie. Za daleko jedno. Okej. I okej. Dobra, teraz to sobie będzie na środku. I pierwsze, co sobie chyba zrobimy, skręcanie. Dobra, tutaj to będzie z drewna. Albo damy jeszcze jedno niżej. Tak, o. <clears throat> O, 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 cak i cyk. Było na trzy na trzy. Tu i tu. Teraz tak. Raz, dwa, trzy. I tak. Raz, dwa, trzy. Okej. <clears throat> Teraz sobie tutaj zbudujemy kabinę. Kabina będzie tak z boku.
O, wiem, tu zrobimy sobie takie fajne drzwi. To weźmiemy sobie programator i przełącznik. E, programator. Ok, programator myślę, że sobie tutaj na ścianie postawimy. Oj, czemu to się nie otwiera? Czemu to nie działa? Chwilę. Czemu to teraz nie działa? O, wiem jak. Z łączników to może zrobimy, wtedy zadziała. Niech będzie, że za młotek. A widzowie już nie, jednak wiem, czemu nie działało, sorki. To jednak to było dobrze. Tak, o. Chwilę, to będzie w tą się otwierać? Czy w tą? I teraz będzie o dziewięćdziesiąt stopni. I czy teraz jak to połączymy z tym? Nie. I teraz jak to zdejmiemy z podnośnika, czy to zadziała? Chwilę. To jak to zrobić? Hmm? Nie wiem. Jak się robiło drzwi? Hmm. Tak nie mogę. O.
Może tu chodzi o to, by w drugą stronę? Nie, moi drodzy, jednak tu chyba nie będzie drzwi. Nie umiem zrobić drzwi. Będą takie zwyczajne sobie przejście, o. Tak. Tu będzie takie coś. Tutaj takie. Weźmiemy sobie teraz szkło. Blok szklany, szklany blok. O, tu będzie wtedy siedzenie. O, jeszcze właśnie silniki zapomniałem. I silnik tu sobie tak zabudujemy. I o. Weźmiemy to sobie najpierw jeszcze na podnośnik. Właśnie, dachu tu zapomniałem. Tu jeszcze. Okej, i teraz. Moc raczej sobie damy na maksa. I to teraz połączymy z kołami. Ze skręcaniem. Zobaczymy teraz, jak to będzie działać. Ta platforma nasza. Zrobiłem w złą stronę skręcanie. Tak. Nie, muszę podejść. Tak.
O, i teraz działa dom na kółkach. Dobra. Najpierw zbudujemy może, myślę, że toaletę. Tutaj. No nie, będzie toaleta bez drzwi. Okej. To weźmiemy sobie wannę. Wanna. O nie. Toaletę. I jeszcze, o, papier na pewno. Papier i jeszcze zlew by się przydał w toalecie. I zlew. O, i myślę, że toaletę zafarbujemy na biało. Okej, i to jest nasza toaleta. Jeszcze sufit sobie na biało damy. Dobra. I teraz myślę, że sobie obok toalety zrobimy tutaj kuchnię. Z kuchnią będzie już trochę większy problem z wystrojeniem.
To będzie chyba tutaj. O, i w kuchni nie będzie dachu. W kuchni będzie na pewno zlew. W sumie damy nawet dwa zlewy. I teraz poszukamy różnych fajnych, ciekawych rzeczy do kuchni. <clears throat> Może taki na, na ścianie powiesimy z rafta? Okej. O, weźmiemy sobie jeszcze antenę potem. Dobra, co tu by było do kuchni? O, w kuchni się przydadzą ogórki. Hmm, do kuchni jeszcze wtedy będzie... Co tu się jeszcze przyda do kuchni? O, kubek. Hmm, za fotel. Tu zrobimy stół. I na stole będzie kubek. Okej. Albo będzie pudełko z ogórkami. I obok tego kubek. Właśnie jeszcze w sumie papier też tu się przyda. Wiem, zrobimy potem jeszcze garaż. O, i mamy papier kuchenny. W kuchni tu będą jeszcze ogórki. Jeszcze może weźmiemy z cebulą? Dobra, weźmiemy w sumie z cebulą jeszcze. O, potem zrobimy jeszcze szklarnię. Gdzie są z cebulą? Albo niech będzie jeszcze marchewki. Eee, pomarańcze. I cebula. Cebulę weźmiemy sobie za papier. Zobaczę tylko, ile jest już minut nagrywania. Dobra, mamy jeszcze trochę czasu. A więc dobrze. Tu będzie z pomarańczami. Tutaj cebula. Nie, jednak pomarańcze są takie ogromne.
To cebula będzie na pomarańczach. O, i tu mamy kuchnię. O, jeszcze rekin miał być w kuchni przecież na ścianie. O, to tu jest kuchnia. Jeszcze takie krzesełko sobie zrobimy. Tylko z drewna. Pyk, pyk, cyk, cyk. I myk. O. Najpierw mieliśmy co teraz? Szklarnię albo jeszcze garaż. O. E, musimy sobie zobaczyć, jak zrobić to, żeby te drzwi się tak otwierały fajnie. To weźmiemy... Ły... O. To nie było łożysko? To co to? O, okej. Okay. Łożysko i programator. Okej. Na przykład załóżmy, że tu mam takie coś. Takie. Takie. I z tym sobie połączę ten programator. Tu dam przycisk i przycisk teraz chyba do programatora. I załóżmy, że w to. Właśnie, nie dałem tego. Kurczę, jak to zrobić? Damy tutaj jeszcze? Nie, nie wiem. Jednak garażu nie zrobimy. Co ja tu zrobiłem? Albo może tak to trzeba zrobić. I programator, i może to z tym. Ty masz być z tym. No pod dwójkę to nie będzie.
Jest, widzowie, znaleźliśmy chyba, jednak będzie garaż. Dobra. To sobie tutaj najpierw z tyłu zrobimy takie fajne wjazdy. I R, U. Tutaj rurki się przydadzą do tych wjazdów. To i jeszcze rampa. Niech będzie za rekina. Albo nie, niech będzie tylko jedno. Co to tu na podnośniku nie jest? A. Może tak? O. No nie, teraz tego tu nie podłączę. To głupie. Chwila. Jak to podłączyć do tego? To podłączyłem, okej, fajnie. Tak muszę? Może tak zadziała? Tak, działa tak. Tylko jedno w przód. I okej. I tu będzie taki wjazd do garażu. Tylko że przyda się jeszcze tutaj dobudować lekki podjazd.
Teraz się przyda pan programator. Tak. Nie, to to musi być na minus. Ty auto sobie tutaj tak wjeżdża. Co będzie teraz na guzik? By wracało jak będzie tak. Jest, działa tak jak powinno. Zobaczymy ile ma nagrywanie. Dobrze, zaraz kończymy jeszcze, tylko ten garaż dokończymy. Dobrze, teraz sobie zrespimy jakieś na przykład inne autko. Jakieś małe, które nie jest na mody. O, na przykład moją kosiarkę. Jak kosiarka tu wjedzie, to już będzie fajnie. No, tylko moja kosiarka by wjechała, gdyby nie to, że zobaczcie, co się z nią dzieje. Oj! Poszukamy coś innego takiego małego. Coś, co nie jest na mody jeszcze. Może ten cross? Tylko że trochę inaczej go ustawię.
O, i zobaczcie, i mamy krosa na pace. Teraz tylko zamknąć garaż trzeba. Nie, tak nie zadziała. Dobra, ale na przyszłość będę wiedział, że tu trzeba wjeżdżać krosem. To tym krosem sobie wyjedziemy. Oczywiście w którymś odcinku to publikujemy, jak skończę. <clears throat> Zamkniemy. Pójdziemy w jakieś fajne miejsce, się pożegnamy przed nasze autko. Dobra, więc to będzie na tyle w, nasz, w tym odcinku. Pa!